Dobra, siema, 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 nie witajcie moi mili. Lecimy dalej, łańcuchy. Łańcuchy, dzisiaj przychodzimy łańcuchy, ja coś czuję, że dzisiaj przychodzimy łańcuchy.
Elo, elo. What's up?
A, dobra, lecimy szybko, chodź, nie ma czasu.
O chuj.
Lecimy, speedrun, speedrun stary. Mamy, musimy, w godzinę pięćdziesiąt mamy stary. Musimy to przejść w godzinę pięćdziesiąt, dawaj. Dobra, essa. Co ty robisz?
Co jest? Co jest?
Kurwa, no, ty autysto.
Na trampolinę!
Ja pierdolę, nie, no gdzie ty idziesz?
<chuckles>
No kurde, co ty robisz? Gdzie ty idziesz ciągle?
Pośliznął się chłop.
Ej, kurwa, co jest?
No kurde.
<laughs>
Jeden jeden.
No czekaj, muszę rozjaśnić ekran. Dobra, czekaj, sobie rozjaśnię.
Ej, skrzydła są, patrz.
Nic nie widzę, okej, daj mi to skrzydło. Wow! jeden na dziesięć zebrane, no to lecimy.
Wali ci?
Teraz powinniśmy szybciej latać.
No jadę.
Ej, kurde. No kurwa, co jest? Nie wiem, chuj chodzi. On raz się tego łapie, raz się nie łapie. Pierdolę, to nie.
Ej, musisz trochę dalej.
Boże.
Bo jak za blisko jesteś, to chyba się on spada. Ja teraz trochę dalej skaczę.
Czyli odsunąć się? No dobra, to tak robię też. Dobra, teraz tak, stąd i tutaj.
Pamiętaj, im
O, dobra, faktycznie, faktycznie dobrze mówiłeś.
im dalej jesteś, tym masz większe szanse, żeby na coś wejść.
Tak, tak, tak. No nie, nie, a dzisiaj to przychodzimy. Dzisiaj do, do północy lecimy i <laughs> wygrywamy to w końcu.
Czyli dwa- dwadzieścia cztery H stream.
dwadzieścia cztery H stream, dopóki nie przejdziemy.
Przedłużony. <chuckles>
Przedłużony. To dobra, to na trzy, cztery, chodź. O kurwa. Jakoś za wolno szedłeś, wiesz?
Co?
O.
Kończy miejsce na podkładce. Kur-
<laughs>
Czekaj, czekaj.
Dobra, złaź.
Kurwa.
Kurwa, nie no. Co ty robisz? Ta zjebana czaszka. No i kurwa, i co ty robisz?
No kur...
Tralelo, tralala.
A najtrudniejsze jest za nami.
Kurwa, co ty robisz?
Poczekaj.
A, kurwa, <laughs> co się stało? Czemu to jakoś słabo wybiło nas? <laughs> Gdzie ty idziesz?
Ja pitole, ta trampolina. No zaraz znowu się zacznie.
Nie.
Znowu kości. No to.
Dobra, dawaj teraz z bomby, z bomby lecimy. Robimy to już z pamięciówka, to jest to już na pamięć.
Teraz?
Tak, chodź, no, no, elo, jumpy, teraz na kolejny, tu, pyk, elo, pyk, jumpy, teraz na kolejny. Teraz tutaj, na prawo.
Tutaj?
Tak.
Kurde. Puluj, a już chyba jest ten.
Kurwa.
Puluj.
A, kurwa. No nie, kurwa. Nie.
Dobra, tutaj.
Trzy, cztery. Dobra. Udało się.
Też?
Chodź. Na spokojnie, na, na śliskim klocu lepiej na spokojnie sobie przejść. O kurde.
Dokładnie, na spokojnie.
Dobra. <laughs> Trzy, cztery.
Dobra. I teraz po prostu...
No.
Na trzy, cztery.
Ta, czy teraz?
No kurwa, gdzie ty do boku idziesz?
Kurwa.
Kurwa, co ty robisz? Tu jest, tu, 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 tu.
Poślizgnął się.
No gdzie ty kurde lecisz? Ma, przecież tam jest, mamy wodę. No co ty robisz? Czemu ty w drugą stronę? Tam woda była.
No.
Trzy, cztery.
A! Jest!
No i widzisz, proste to jest.
Kupujesz mi kebaba.
Nic się nie kupuje. A tu trzeba uważać, to na spokojnie, na spokojnie.
No.
No. Ja pierwszy pójdę, okej. Teraz znowu, na spokojnie. Teraz znowu na spokojnie. No i tutaj trzeba z- rozbiec się i tam skoczyć. Idziemy? Na trzy, cztery, tak?
No.
trzy, cztery. O kurwa. Czekaj.
Czekaj, poczekaj. Na sam brzeg.
<laughs> Dobra, to czekaj.
No.
trzy, cztery. Dawaj. Hop. I hop. Jelo. Widzisz, proste.
Uuu.
Ej, co jest?
O!
Right there. Halt! You're trying to take the subway to escape. Really? Ah, seems we have a little problem here. No humans ever made it this far before you.
Such naivete. You gave them a car, and you're surprised they've made significant progress. Make sure not a single subway is operational.
No, dzięki za samochód.
We must not hand them freedom on a silver platter.
Dzięki za mordo samochód.
At your command, Chief.
Czekaj, tutaj?
I'll make sure all the subways remain out of service.
Nie.
Czy nie byliśmy?
Eee, no byliśmy, byliśmy, musimy się wrócić. Chodź. No, chodź. Na trzy, cztery na kulkę, ok? trzy, cztery.
No.
trzy, cztery. trzy, cztery. Okej.
Teraz obok trampoliny.
Obok? Może na trampolinę i tutaj na górę od razu, patrz, z trampoliny na lewo.
A, tutaj. Dobra.
No, trzy, cztery. O tu, no. Dobra. Dawaj, teraz tu. O, ty, skrzydło, biorę skrzydło, chodź.
Mm. Uuu. Ciekawe, czy ominęliśmy jakieś.
Skrzydełko.
Na pewno.
Na stówę.
Kurwo! O matko.
<laughs> Dobra, teraz tu.
Wow!
Tu, tu.
O nie.
Dobra, weź stań bliżej mnie, żeby mnie nie pociągnęło. Dobra. Gotowy? Znaczy ja se pójdę sam, ty też se pójdź sam.
No, tylko nie ciągnij mnie.
Kurwa, trochę mnie, ciop-, trochę mnie ciopnęło. To na sprincie trzeba chyba. To chyba jedna osoba.
O chuja, nie, nie łapię.
Jedna osoba tylko chyba może.
Almost out, huh? Don't celebrate too soon.
Don't celebrate.
I like watching people fall, especially when they're this close to their goal.
Dobra, już mam siedemset. A, a chcemy ten.
You're like cockroaches, hard to squash.
Tysiąc.
Tysiąc.
No.
Co?
That was just the appetizer.
Tysiąc, tysiąc.
Tysiąc?
No tysiąc minimum.
The main course is coming, and I fear it might be too spicy for you.
No tysiąc to jest fajny tytuł.
No nie gadaj, że tutaj. Trzy, cztery.
No.
O kurwa, strollowałem. O, czekaj, żyjesz?
Op, op.
<laughs> Czekaj. Żyj, żyj, chłopie, żyj. Kurde, nie. Daj, tutaj, tu, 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 tu.
No nie da się.
Gdzieś. Wle, tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Weź, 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 wciągnijmy, wciągnijmy. Idź do przodu, idź. Nie skacz, nie skacz tylko. Bo jak skoczysz, to spadniemy. Idź, obróć się i kliknij pull. Obróć się, idź do tyłu i kliknij pull. Obróć się, no obróć się w moją, żebyś widział moją postać.
Jak?
Ale, ale idź do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kurde, do tyłu musisz iść.
Kurde.
Dobra, dawaj. Na, na traktora.
Tutaj.
Albo tu gdzieś.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, co to jest?
No nie dało się spulować. Zaś te barierki.
Zaś te barierki.
Kurde.
Kurwa, co jest? Tu, tu, tu. Tu lepiej trochę z tyłu być bardziej, no. Trzy, cztery. Dzięki, mordo.
O!
Tu, tu, tu.
Woda, woda.
Jeszcze raz. I trzy, cztery. No kurde, nie spadaj.
O.
Chodź. Dwa, trzy, cztery.
Kurde, znowu mi zjechał.
No ty ciągle zjeżdżasz, ja nie wiem, jak ty to robisz.
Ej, co jest? Okej.
Jak jest tak przy nas, to nie? Czyli jakoś hop teraz, nie?
I teraz.
No, no, no. Dobra, gotowy?
Dobra. No.
Dobra, chodź.
Na następnym.
O kurwa. Dobra, nie wiem. Tu, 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 tu.
A, na muzeum.
No, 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 tu już. To, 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 to. No, tu, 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 tu. Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś? Dobra, jest. Kurwa, nie wiem, ja nie umiem tego huśtawka. Huśtawka jest zjebana. Jakoś tak, jakoś tak, jakoś tak. Nie za późno, nie za późno. Dobra, to po tym, to o teraz będziemy skakać. Teraz skaczemy, okej?
O teraz, dobra. No.
Tak, teraz, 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 no. Idealnie, kurde, mamy to. No, wiedziałem, że tak trzeba.
No, gdzie teraz?
Dobra, teraz do przodu tam, na trzy, cztery.
Do przodu.
trzy, cztery i do przodu. No bo i od razu do przodu. Ej, czekaj, tu się taki skipa zrobi. Pa, tu, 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 tu. Wróć, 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 pa, pa, pa.
Wróć, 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 wróć.
Czekaj, spróbujemy i tam, tam się chyba skipa zrobi, czekaj. Spróbujmy. Dobra, chuja. Róbmy normalnie. Drugi tu, trzeci, czwarty.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
Dobra, to trzeba po prostu po pierwszym iść. Po pierwszym. Daj, idziemy, idziemy, idziemy. Chodź. Czekaj, czekaj. Kurwa, co ty robisz?
Jedź!
<laughs>
Dobra, wyszło, wyszło.
Za szybko, bo ten trzeci tak za opóźnieniem przyjeżdża trochę. Dobra, wchodzimy.
O, winda.
Do klatki. Dawaj go. Wow. Wow.
Rzymska klatka, dawaj, bijemy się.
Dawaj go. O, trz, trz.
Dobra, spróbuję.
Patience is legendary.
Mamy to. The City.
Telewizja jest...
Continue admiring the ephemeral blue sky,
PogChamp. Mamy go.
No i kurde, znowu
Dobra, pytanie co teraz?
for soon it will vanish from your
pogodniej się zrobiło.
Tu chyba, co?
sight after you fall.
Kręć.
Dobra, to czekaj, czekaj. I na trzy, cztery jak będzie po naszej stronie, no.
Jak będzie...
Czyli teraz trzy, cztery, no, dawaj.
No. Teraz? Dobra. Ja P D.
Kurwa, gówno to. Kurde znaczy się. Idziemy, chodź. Na spokojnie. No chodź, chodź. Co się śmiejesz?
<laughs> Co? Co?
O.
Co się śmiejesz?
Family friendly.
Family friendly, kurczę.
O nie.
Dobra, czekaj. No jedzie w naszą jak zwykle...
Kurka Bobby.
Jak, <laughs> jak zwykle skaczemy. Czyli tak, jak jedzie w naszą, to skaczemy, nie? Czyli jakbyś teraz jakby idziemy, nie? Wiesz co chodzi? No, idziemy teraz.
No.
Trzy, cztery, chodź. Dobra, elo. Czemu ja ciągle słyszę jakieś krzyki jakiegoś gościa? Ej, w ogóle nie mam muzyki, ja zapomniałem o muzyce.
Też. Ja Picasso.
Dobra, teraz będzie muzyka. Po, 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 dwóch, po dwóch godzinach streama muzyka się włącza.
Te ptaszki jeszcze mi się wydaje. <chuckles>
<laughs> Elo. Trzy, cztery, chodź. I full do prosto, prosto, prosto. Skok, kurde.
Skok.
Eee, dobra, tu do boku.
No tutaj.
Gdzie my jesteśmy?
Na windę czy na to obok?
Nie, na to obok, na to obok. Lecimy?
Okej, no.
Gotowy?
No.
Dobra, trzy, cztery. O kurwa. To jest daleko.
Oj, leć, leć, leć.
Dawaj, dawaj! Jest!
Jest!
Co jest? Do milimetra.
<unintelligible>
Dobra, łatwo.
No.
Na gotowy? To tak. To czekaj. Trzy, cztery i teraz idziemy, chodź. Shift, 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 biegnij, biegnij, biegnij. Tutaj na dół. Dobra, elo.
Jezu.
Uważaj, uważaj, bo to jest patyk tylko.
Belka.
Ej, co jest? Ej, co jest?
Skok.
Co jest stało? A tu dziura była, dobra.
No, no.
Trzy, cztery. Dobra, jeszcze raz. Trzy, cztery. Dobra, mamy to.
O kurde, jak się złapał.
<laughs>
Chyba w powietrze się złapał gość.
Dobra, co tutaj? Wystarczy, że staniemy, to nas obróci i zeskoczymy na drugą stronę, ok?
No. No.
A poczekaj, patrz, tutaj cofnij się. Patrz, tu jest prościej, dobra, patrz. Tu jest trampolina, widzisz?
Aha.
Dobra, chodź. Trzy, cztery.
Ale jestem wariat.
Dobra, iks de. <laughs> Trzy, cztery.
Dobra.
No i chodź. Kurwa, co się stało? <laughs> Nawet nie wiem, co się stało, nie.
No.
Trzy, cztery, chodź. A teraz tak, skaczemy na trzy, cztery tam. Trzy, cztery. No i idziemy. No kurde, niech się obróci. Da, dawaj, teraz, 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 chodź. Tu jest platforma, kurde, uciekła nam. A zejdźmy, zejdźmy z tego, to tu, wróć, wróć. O kurwa. Da, tu, tu, tu gdzieś, o tu. Trochę strollowałem.
Mogliśmy nie wracać.
Mogliśmy, no ale to, to, bo to i tak trzeba długo czekać. Trzy, cztery. Dawaj go. O kurde, w złym momencie chyba dałem. <laughs> Da, tu, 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 tu.
No.
Do lewej, do lewej, do lewej. No, trzy, cztery, idziemy. Co jest? <laughs> Tak samo.
Tak samo skoczyli.
Coś nas spowolniło. Jakiś bejcik.
No błąd gry jak zwykle.
Trzy, cztery. Błąd gry, kurde, no co poradzić.
Ej, mordo, dobra, czekaj.
O!
Wracam się. La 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 tralelo, tralala. Mordo, <laughs> no co ty robisz?
A, łap mnie, puluj, puluj.
Poluj go, kurde. Dobra, jest, udało się polować.
Ale podjechał.
Pierwszy raz, pierwszy raz się udało po <laughs> polować.
Mazur cały czas o tym widział i się śmiał, że my jesteśmy na samym początku.
What? How did you get this far?
<laughs>
I must have dozed off. A rookie mistake. But worry not. The worst is yet to come.
Jak to możliwe, że ktoś już to przeszedł?
Your little adventure is about to turn into a real nightmare.
W godzinę pięćdziesiąt. No, żeby mieć osiągnięcie.
Let's have some
U?
A, tutaj, tutaj, chodź, trzy, cztery, chodź.
Building.
Reach the roof, coś tam. Ej, o co tu chodzi? Na trzy, cztery. Okej, trzy, cztery. Ej, co jest?
Kur. W lewo, w lewo.
Było, było, no.
Bo to znika jakoś.
To niezły bejcik.
Się tak.
Teraz ty, i teraz ty. Teraz ja. Ej, no kurde!
U, dupa.
Co ty poleciałeś? Spadłem prawie.
Jesteś?
Ta jest, czekaj, zjem bananka. Dawaj. No kurde, uważaj.
O kurde, uważaj.
Trzy, cztery. Trzy, cztery. Uważaj. Trzy, cztery. Wiesz, co chodzi.
Dobra, biegnij.
Dobra, no, gotowy? Trzy, cztery, chodź.
No. Kurde, co jest? Zaczął mi się podciągać.
Tu i w lewo, i w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij.
Kurwa, no i spadł. No tu, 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 tu.
Na koło, na koło.
Koło, kurde, tutaj, dobra. No nie, no coś ty zrobił. Co ty zrobiłeś? Trzy, cztery. Trzy, cztery. Co jest?
O.
Gdzie twoje trzy, cztery?
No dobra.
Dobra, gotowy? Trzy, cztery. Dobra, teraz.
No znowu!
Dobra, wracam, wracam, wracam. Nie, bo ty trolujesz, kurde, ty trolujesz. Nie wiem, co ty robisz. Co ty robisz? Dobra, czekaj. Trzy, cztery, dawaj. Teraz tu. O kurde. Dobra, biegnisz, albo nie wiem co rób. Jakoś to uratuj.
Biegnę.
Dobra, elo. Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, to kółko, kółko.
Dobra.
No i od to samo, dobra, to samo. Elo. I za szybko pobiegłem, bo drugi, drugie śmigło mnie wzięło. Za szybko, trzeba trochę wolniej.
Okej.
Teraz wskakujemy na to. Kurde, co ty zrobiłeś?
O!
Dobra, dalej, żyjemy. Nie ma tragedii. Po prostu patrz na to i skocz tak, wiesz, żebyś widział, jak ona mniej więcej leci, nie?
Dobra.
Teraz na przykład, o, pyk, nie? Kurde, no co jest, co ty robisz, mordo, co ty robisz?
No.
To nie takie trudne. <laughs> O nie, no przejechała tu.
O nie, kurde.
Dobra, czekamy. Na spokojnie, na spokojnie, luźna guma. Dobrze, i tutaj.
Leż.
W końcu. Ej, kurde, co jest? Tylko ciągnij mnie.
Nie.
Dobrze, dobrze, dobrze. Uff. Za daleko skoczyłem.
O.
Dobra, dawaj go. Trzy, cztery.
Dobra.
Dobra, czekaj.
No.
Trzy, cztery.
No, tutaj, tu. I teraz tak, on to przejdzie, daj teraz tu. I lecimy. Dawaj, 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 chodź szybko, szybko, biegnij, biegnij, sprintem. Weź ciągnij mnie jakoś.
Jestem, jestem.
Kurde, daj tutaj, tu nam opony, na opony, na opony, na opony.
O nie.
Zdążymy, zdążymy, dobra, jest git. Teraz ja dwa razy. No co ty robisz?
I co jest?
Za szybko. Trzy, cztery. Teraz tak, przeczekajmy teraz tu i biegnij, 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 biegnij. Eo, łatwo.
No way. Godziny.
tysiąc czterysta. O, skrzydła, patrz, chodź.
Eee.
Wow. trzy na dziesięć, nice. Wow. Da, gdzie teraz? A tu, dobra, widzę.
Tam w lewo.
Tu, no.
Strzałeczka była.
Trzy, cztery.
No.
Lecimy. Chodź. Hop. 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 Dobra, jest. Jeszcze pięć godzin czasu mieliśmy.
What the fuck?
Aha, bo to, to jest niewidzialne. Dobra, ale ty musisz iść za mną, dobra?
Co? A. A to coś. Weź, nie klikaj tego.
Tu. Teraz tu. Co jest? Dobra. <laughs> Da, tu.
Czekaj, pro-, prosto mam iść? Czekaj, prosto?
Tak, tak, tak. Tu, tutaj. Nie, nie, nie. Kurde, nie w to prosto.
A, nie masz.
Dobra, ciągam cię. Chodź, chodź. Da, teraz tak, tu.
Czekaj.
Teraz, ja teraz nie wiem w sumie. Da, najwyżej mnie złapiesz, dobra? Idę tutaj, po, po, nie, odsuń się, czekaj. Da, nie, chuj, kurde. Ciągnij mnie. No i dupa.
O!
Yy, tu, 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 <laughs> tu, tu, sahur. Dobra. Trzy, cztery. Poczekamy. I teraz hopa i lecimy.
A, goni mnie!
Goni mnie. No i widzisz, łatwo. Tylko dobrze stańmy, dobrze stańmy po prostu.
Uta wjeżdża.
Dawaj. O kurde. Oj, dupa.
Tu jest.
O, dobra jest. Czekaj, co stąd, co stąd? Yy...
Dobra, skacz.
Elo. Dobra, jedziemy stąd.
Elo, helikopter.
Łapie się go, ale się go łapie, jak jakiś kurde Tarzan.
No i na koniec niech nas wjedzie.
No, oby, nie? Co?
Darmowe metry w górę.
Darmowe metry, no. Wow, Warhouse.
Uuu. Workhouse.
Nice. A jedziemy.
Jakieś skrzydełko, eny?
A skrzydełko z kurczaka.
Okej.
Dobra, i teraz, chodź. I czekamy, i teraz skakujemy, chodź. Czekamy. Teraz, chodź. Czekamy. I teraz chodź. I na górę tu. Dobra, elo. No przecież my tam z tego czerwonego chyba nie doskoczymy do tego niebieskiego.
Skoczymy.
Coś tu dziwnie jest. A tu jak ma być?
Co jest?
Chodź, chodź, chodź. Teraz ja skakuję. Okej. No, no i git. Tu już jest git. I co jest? I tu ludzie coś spadają. Widziałeś się? Popatrz.
Podają no.
To oni krzyczą.
Cały czas, całą gierkę. No tak.
Aha, to oni tak krzyczeli. Dobra.
<laughs> Nie no, to ja krzyczałem cały czas.
Okej. <laughs> Właśnie ciągle coś krzyczało i nie wiedziałem, co się dzieje. Ej, co się stało?
Co jest?
Ej, nie patrzyłem nawet na ekran.
No bo kolce były.
Nie gadaj.
Dawaj tutaj, tutaj.
Na wiatrak, na wiatrak, wiatrak, wiatrak. No, dawaj tu. Nie, a ty widziałeś te kolce?
Kurde.
Ja w ogóle nie patrzyłem. A ty?
Nie.
Patrzyłeś czy nie?
Nie.
Ja też nie. Zagadaliśmy się.
A gdzie są te kolce? Poczekaj.
Tu są, tu są, już, czekaj. A jeszcze trochę?
Trzymaj? Nie, następny.
Dobra, czekaj. Tak. Go. Musimy być wyżej. Da, i teraz musimy skoczyć. No tamto, chodź. Dawaj, go, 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 go.
Gdzie?
No kurde, co ty robisz? Dawaj, dobra, dobra. A jesteś?
Tam jestem.
Dobra, chodź tu. Whisky.
Dobra.
No dawaj. I teraz. Co ty robisz? Co ty robisz?
No.
Co ty robisz?
<chuckles> Powiedziałeś dawaj, no to daję.
<laughs> No dawaj, ale tak na kolejny co będzie. O, dobra, mamy to, chodź. Dobra. Teraz na trzy, cztery i skaczemy, ok?
Ale co, mamy przeskoczyć przez to? Nie dotykać tego.
No a jak? No a jak? Gotowy jesteś?
Dobra.
No ja odliczam, ok?
No.
Tak, czekaj.
No.
trzy, cztery. Dobra, no czekaj. To po tym jest, spróbujemy skoczyć, dobra? Po tym, teraz, teraz skakujemy.
Teraz?
Tak, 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 no.
Teraz? Dobra.
Na trzy, cztery. Nice.
Mm.
No i od razu na kolejny, nie?
No to?
Tu? Okej, tu, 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 dawaj.
No.
S, dobra.
Bo tu jest jakaś poziomica jeszcze.
E, e, a, tak, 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 poziomica, dobra, na poziomicę od razu idziemy.
Czy nie, czy na, na co? Okej.
Dobra. Trzy, cztery. Nice. Dawaj, od razu na, na tamto. Od razu na tamto.
No co jest? No co jest?
Co jest? Halo?
On wchodzi i od razu spada.
Tu, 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 tu.
Teraz nie spaść, tylko...
Teraz to.
No i tyle, nie? Nie spaść i tyle. Dlatego to jest od tego, co jest teraz. Idziemy. Teraz, teraz, teraz. Dawaj go. Nie, za wolno. Tu, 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 tu gdzieś. O tu, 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 tu. Nie. I ry. I co jest? Dobra, udało się.
Jesteś? Ej, skrzydła tu są, poczekaj, patrz.
Czekaj.
Widzisz to?
O, dobra, chodź. Trzy, cztery. Elo. Trzy, cztery, nie wiem.
Jak my wcześniej ich nie widzieliśmy?
Trzy, cztery.
Dobra.
Kurde.
No kurwa, co jest z tym?
Mordo. Nie wiem, jak ty to robisz.
A mi sam spada.
Co sam spada? Czemu mi sam nie spada?
Ej, to ja, ja pierwszy skoczę, okej?
No dobra. Skakuj po prostu jak czujesz.
Teraz. I potem na poziomicę.
No jak? No. I na poziomicę.
Jest.
Jo. <laughs> O, dobra.
Tak.
I co teraz? A, tu, dobra.
Okej. Nakręciło.
Trzy, cztery. Wow, czekaj.
Kurwa. Jeszcze raz, jeszcze raz.
<laughs> Dobra, jeszcze raz. I teraz, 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 no.
Teraz, teraz. Teraz.
I od razu na kolejny.
Od razu?
Tak, dawaj.
Dobra.
I od razu. I od razu, na balkon. No tak.
Kurde, ale zaskoczenie.
Dobra, elo.
Zaskoczenie nas wzięli.
No, to było, to było zdziwienie. Dobra, dawaj. Trzy, cztery. Dobra, trzy, cztery. Dobra, tysiąc siedemset. O, jest!
Do you think I can't see right through your plan? The car, the subway, and <laughs> now what?
Co jest?
You're contemplating an escape by sea.
Make sure to drop the anchor so that no boat can leave this port.
Immediately.
Co?
Okej, jakieś
Dobra, idziemy. Coś tam Piccolo, chodź. No go. No kurde. Chodź, szybko, szybko. Ej, co jest?
No, dwa.
Nie, strollowaliśmy. No tu, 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 tu.
Okej.
A, tu, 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 sahur.
Nie, to
Dobra, tu coś jest. Co to jest?
nie mogliśmy poczekać, bo skoczyliśmy w przepaść.
Dobra, nie, jeszcze nie. I na kolejny skakuj. Skakuj tak, jak ci wygodnie.
Okej.
I uważaj, żeby nie spaść. No i na, na to wchodzimy. Dawaj. Dobra, jest.
O.
Nie dawaj, teraz na to.
Od razu?
No, jakoś tak.
A bo tam jest jeszcze kolejny.
I teraz trzy, cztery, dawaj go.
Teraz dawaj.
Chodź.
Coś? I skok.
I chodź, chodź. Tu, tu, tu i chodź. Góra, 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 góra. Chodź, chodź, szybko, szybko.
A czekamy, czekamy, dawaj, czekamy. Czekamy, czekamy.
Dobra, czekamy. Czekam na ciebie, no. Możemy zrobić jak wraca, to możemy skoczyć i zeskoczyć, czy nie?
Nie.
Dawaj, trzy, cztery, dawaj.
Dobra.
Elo, tu to nawet nie trzeba tego. Dobra, widzisz.
No myśmy doskoczyli.
Yy, czekaj, co teraz? No do przodu chyba, nie? Jak jest na dole. To teraz.
Dobra, czekaj. Teraz chyba na prawo, tu, nie? O, tu gdzie patrzę, okej? Czekaj, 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 czekaj.
Na prawo, lewo? Dobra.
Jeszcze raz. Dobra, i teraz będziemy skakiwać. Go.
Okej.
Dobra. Teraz tu na ten lewy.
Teraz na to.
Okej, teraz chodź. Dawaj, teraz na ten. I teraz jak spadnie, jak, jak się podniesie. No chodź. A, i od razu chodź, no. Legit. Guzik jakiś.
Jakieś kurde, jakieś schody, co to jest?
I co się stało?
Ej, co jest?
Ej, co jest? Czekaj. Gdzie to miało nas wystrzelić niby?
Aha. Może to jest bejcik jakiś.
No, gotowy? Lecimy. Stoi na środku, środku samym, no. Dobra, elo.
Em.
I teraz znowu trzeba przekręcić. No, dawaj, chodź. Teraz trampolina. Nie gadaj, że na belkę z trampoliny. Chyba na belkę. Chodź, sorry. Zejdź, zejdź. Jeszcze raz. Kurde, co jest? <laughs> Dobra.
Where dreams sink like old ships.
Daj, chodź.
I do enjoy a little poetry.
Ale długa ta drabina.
But you thought you were about to win?
Tak? Nie widzę nawet.
Jest! Mamy to.
Mamy to! Mamy to!
cztery godziny.
Widzowie, mamy to.
No może stacja jakaś? O, helikopter jeszcze wyżej.
Helikopter jeszcze, pokczam. Dobra, to bierzemy helikopter i lecimy. Bo gdzieś musi być safe, co nie? Tak jak masz to osiągnięcie dostajesz, że jesteś na nowym etapie, to myślę, że jak tak będziemy, to wtedy będziemy mieć zapis taki pewny, że od tego miejsca będziemy startować, nie? Jak co się stanie, jak się go nie puszczę, to co się stanie?
No.
Zacznie wracać? Chyba nie.
Kurde.
Dobra. Jest!
Jest.
Dobra, to co, przerwa?
No na dzisiaj przerwa.
Dobra, czyli kliknąć quit and save, tak? Trzymajcie się.
Like.
Lajki. Lajkik, subik, yellow pomelo. Bang, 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 bang.